Cześć. Dzisiaj mamy nową zdrapeczkę, znaczy wznowienie owocowej eksplozji. Z tego też powodu zakupiłem sobie 7 sztuk na kwotę 21 zł. Zanim przejdę do drapania, chciałbym przypomnieć Jolanta Żurawik. Proszę o kontakt na maila. Mail będzie w linku. Wygrałaś wczoraj u mnie 50 zł w zdrapce. Napisz, co z tym robimy. Nie wiem, konto prześlesz. No napisz, po prostu skontaktuj się ze mną. No i Alicja w Krainie Zakupów wygrała 20 zł. Też czekam na jakiś kontakt. Na maila najlepiej. Dobrze. Wczoraj ten live wyszedł jak wyszedł. No ale musicie wybaczyć, to był pierwszy raz. Muszę tam dograć to wszystko i zobaczymy, jak to będzie dalej. Tu już zdrapałem sobie. Dobrze, przechodzimy już do tych krzyżówek. Ojej, owocowej eksplozji. Tu już podrapałem trochę. Wybrałem sobie losowo z całej paczki, nowa otwarta paczuszka. Sobie tak powybierałem losowo. Tu mamy numer 90. Jak na razie linii nie ma. To drapiemy. Mamy kiwi. Jeszcze świat nam zadziwi. Mamy banany. I mamy winogrono. Czyli pierwsze koty za płoty. Tu mamy numer 82. I mamy już jedną linię, drugą linię. I drapiemy dalej, czyli już tu jest coś wygrane. Ananas. Ananasik. Na razie dwie linie. Banany. I winogrono, proszę. Ach. Dobrze.
A więc tu mamy dwie linie. Co tu się kryje? 3 złote i 6 złotych. Czyli mamy 9 złotych. No bardzo przyjemnie. Teraz bierzemy następną. W następnej mamy już 3 linie ułożone. Czyli też sympatycznie się już robi. I teraz mamy gruszeczkę. Jest następna linia, czyli czwarta. 4 linie już są. I kokos. Jest następna linia, piąta. Mamy 5 linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No bardzo przyjemnie. No to oceniamy. Mamy 3 złote, 3 złote, 3 złote, czyli będzie 15 pewno. I tutaj mamy 3 złote i 3 złote. Czyli mamy 15 zł w tej zdrapce. Tu mamy 9, tu mamy 15. Już jestem do przodu. To już jest dobrze. To bierzemy następną. Tutaj linii na razie nie ma. I mamy teraz wiśnie i jagody. Czyli nie ma nic. Tak, tutaj nie ma nic. Cześć. Bober, zapomniałem, że tu siedzi na posterunku. No to bierzemy następną. Tu już mamy następną linię ułożoną. Czyli jest dobrze. I teraz gruszeczka. To by było na tyle. I banany. Czyli jedna linia. 3 złote. Super. No to następną. Tutaj na razie nic nie ma. Mamy melona. Nie ma. I brzoskwinkę. Ale to nam nic nie da. AS. Dobrze, ta jest przegrana. No i ostatnia zdrapeczka. Tutaj też na razie nic nie ma. Z numerem 1.
Jest linia, proszę. No super. No piękna premiera, piękna. Jak na te zdrapki za 3 złote tyle, to naprawdę szacun. I to by było na tyle. Dobrze, tu zobaczymy. 3 złote. Dobrze. D, D, D. Zgadza się. A więc podsumowując. Na 7 zdrapek wygrały 4, 3 są puste. I mamy 3 złote. 3 złote to jest 6 złotych. Tu mamy 15, to jest 21 i 9, 30 złotych. Czyli wydałem 21, koszę kasę na 30, czyli 9 złotych do przodu. No super. Tak można drapać. Pozdrawiam. Bober również. I proszę Alicję w Krainie Zakupów o kontakt, jak i Jolantę Żurawik. Czekam, no powiedzmy do czwartku, do 24. To by było na tyle. To pa, pa.